Dobry wieczór. U mnie godzina 22 minęła, zatem czas na dobranockę poetycką w drodze. Z pierwszej drogi krzyżowej, którą wybrałam pod tytułem Szukam człowieka, dzisiaj mamy już ostatnią stację, stację 15, czyli wielką radość, która przychodzi po tym trudnym, ale i smutnym czasie. Mam nadzieję, że dzień minął Wam dobrze. Mam nadzieję, że macie dużo powodów do radości, że cieszycie się każdą chwilą życia i że pamiętacie, że drugi człowiek, którego spotykamy, jest najpiękniejszym prezentem. Słuchajcie, zaczynamy. Pozwól mi, Boże, być mądrym, ale nie przemądrzałym, dumnym, ale nie zarozumiałym, radosnym, ale nie śmiesznym. Daj mi wiarę, która potyka się o kamienie niepewności. Daj ufność, daleką od naiwności. Daj odwagę, bo ona daje początek pięknym chwilom. Obdarz mnie prawdą i rozwagą w podejmowaniu decyzji. Chcę być cichym, ale nie głuchym na ludzi. Bogatym, ale nie zachłannym. Marzycielem, ale nie oderwanym od życia. Nie żałuj cudów, szczęścia i miłości. O małą garść życia proszę. Nieustannie prośmy o tę garść życia. Na jutro, a jutro znowu na jutro. I tak nieustannie. Słuchajcie, tak jak zaczęliśmy, ja bardzo lubię takie klamry, lubię tak spinać coś. Więc tak jak zaczęłam drogę krzyżową od pieśni Uwielbiam Twoje imię, tak zakończymy drogę krzyżową tą samą pieśnią. Także teraz posłuchajcie, przypomnę, że wykonanie Marcin Jajkiewicz.
Uwielbiam Twoje imię, uwielbiam Twoje serce, uwielbiam święte rany zadane w krwawej męce. Uwielbiam Twoją drogę i z krzyża siedem słów. Sławię Twoją miłość, o Zbawco mój. Uwielbiam Twoje imię, uwielbiam Twoje serce, uwielbiam święte rany zadane w krwawej męce. Uwielbiam Twoją drogę i z krzyża siedem słów. Sławię Twoją miłość, o Zbawco mój. Uwielbiam Twoje imię, uwielbiam Twoje serce, uwielbiam święte rany zadane w krwawej męce. Uwielbiam Twoją drogę i z krzyża siedem słów. Sławię Twoją miłość, o Zbawco mój.
Stacja 15. Zmartwychwstanie Jezusa. Ludzie istnieją wszędzie, ale człowieka trzeba czasem długo szukać. Wszyscy mówią, że Ciebie nie ma, że odszedłeś do domu Ojca, a ja wciąż czuję Twoją obecność w sercu.
Dziękuję Ci, Jezu, bo swoją miłością pokonałeś moje słabości. Skruszyłeś mój strach, zabrałeś niepewność jutra i obdarowałeś nadzieją. Razem z Tobą zmartwychwstała moja wiara. Wypiękniała miłość. Bardziej szczęśliwe stało się moje życie. Bardziej ludzki stałem się ja. Przed każdym z nas są dwie drogi, aby przeżyć życie. Jedna to żyć tak, jakby cudów nie było. Druga, żyć tak, jakby cudem było wszystko. Posłuchaj swojego serca i odpowiedz, którą ty drogę wybierasz. Doszliśmy, słuchajcie, do stacji 15. Doszliśmy do radości, do tej największej radości, do największego cudu, jakim jest zmartwychwstanie. Jezus jako pierwszy pokonał śmierć. Dla nas. Więc nie bójmy się każdego dnia na nowo zmartwychwstawać. Nie bójmy się pokonywać problemów, trudności. Każdego dnia od nowa podnosić się i iść dalej, bo warto, bo na końcu drogi czeka nas zwycięstwo, czeka nas nagroda. I ponieważ kończymy pierwszą moją książeczkę, czyli Drogę Krzyżową Szukam Człowieka, to dzisiaj jeszcze chciałabym Wam przeczytać ostatnie słowa na zakończenie tej drogi krzyżowej. Żyję, to znaczy, że mam coś do zrobienia i świat mnie potrzebuje. Gdy zobaczysz w moich oczach łzy, to będą to łzy szczęścia. Łzy smutku chowam przed ludźmi. Jeśli nie przyjdę i nie zadzwonię, to znaczy, że potrzebuję ciszy i czasu, żeby o problemach porozmawiać z dobrym Bogiem.
Jeśli coś obiecam i zapomnę, to znaczy, że mam za dużo na głowie, a nie, że nie można na mnie liczyć. Jeśli upadnę, to znaczy, że przez chwilę zabrakło mi siły, a nie, że jestem słaba i do niczego się nie nadaję. Jeśli przestanę się uśmiechać, przestanę prosić o miłość, problemy przysłonią mi niebo, wyślij do mnie anioła, który pozbiera i poskleja wszystkie połamane kawałki mojego życia, bym uwierzyła, że świat wciąż mnie potrzebuje. Pamiętajcie o tym. Kiedyś w jednym z wierszy też napisałam, że jeżeli nigdy nie doświadczyłeś jeszcze cudu, to znaczy, że sam jesteś cudem. I życzę Wam wiary w to, że jesteście wartościowi, że jesteście potrzebni, że jesteście mądrzy, że jesteście wyjątkowi. O wiele łatwiej się żyje, jeżeli będziecie o tym pamiętać, ale przede wszystkim, jeżeli w to uwierzycie. Pamiętajcie o tym. Słuchajcie, tyle na dzisiaj. Chciałabym teraz tylko, tak myślałam, co dalej zrobić, więc słuchajcie, sprawy mają się tak. Jutro zrobimy sobie przerwę jeden dzień na to, żebyście, nie wiem, mogli wrócić do tych naszych rozważań wieczornych. 15 dni byliśmy w drodze. Więc chciałabym, żeby każdy z Was, chociaż na chwilę, gdzieś tam na moim kanale poetyckim są wszystkie drogi. U mnie na Facebooku są wszystkie te nasze wieczorne zamyślenia. Zawsze możecie do tego wrócić. Nie musicie do całości, ale wystarczy, że wybierzecie sobie jedną z tych 15 stacji i sami jeszcze raz przeżyjecie ją. Także jutro robimy sobie przerwę, ale od piątku, czyli w piątek, ruszamy z kolejną drogą krzyżową. Jeszcze nie wiem, którą, ale pewnie, tak mi się wydaje, wezmę chyba to. Odnaleźć nas może tylko miłość. Będę chciała zaprosić Was do refleksji nad tymi tekstami. Ale to od piątku. Także już dzisiaj Was serdecznie zapraszam na piątek, na godzinę 22. I muszę się jeszcze pochwalić, bo jestem tak szczęśliwa, słuchajcie. Dzisiaj dostałam już moją najnowszą drogę krzyżową. Nie mogę jej jeszcze zdradzić, bo nie będę jej czytała oficjalnie, bo będą czytać rozważania moi przyjaciele artyści. A skład, słuchajcie, jest no nieprzeciętny. Na pewno będziecie mile zaskoczeni osobami, które zadeklarowały się i będą chciały wziąć udział w takiej drodze krzyżowej pod tytułem Przychodzimy po miłość. Ale puszczam tę drogę krzyżową w świat. Już część osób do mnie napisało, więc jutro wysyłam pierwsze drogi krzyżowe, a jest ich sporo, bo nie spodziewałam się, że słuchajcie, od razu będziecie chcieli, więc jutro wysyłam pierwsze drogi krzyżowe. Oczekujcie i rozważajcie. Tyle na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Dobrej nocy Wam życzę i pamiętajcie, że ludzie istnieją wszędzie, ale człowieka czasem trzeba bardzo długo szukać. Więc bądźmy ludźmi. Dziękuję. Zapraszam w piątek na godzinę 22. Serdecznie pozdrawiam. Dobranoc.